No i pięknie w Radiu Kolor.
No to obiad zjedzony, miłe niedzielne popołudnie przed nami, no to czas na No i pięknie w Radiu Kolor. Dzień dobry.
Dzień dobry, no i pięknie. Robert Chmielewski i Martyna Wawryło.
O, piękne przedstawienie. Robert Chmielewski z Prime Clinic, doktor przede wszystkim, czyli nasz specjalista od piękna, bo przypomnę, że w każdym tygodniu rozmawiamy o tym wszystkim, co nas otacza, co jest piękne, ale przede wszystkim odpowiadamy na wasze pytania, drodzy słuchacze. W każdym tygodniu mówimy, że możecie do nas pisać na adres noipieknie@radiokolor.pl i zadawać swoje pytania. Ja za każdym razem zadaję to samo pytanie. Czy jesteś ciekawy, kto dzisiaj do nas napisał i jakie dzisiaj będzie pytanie?
No ale rzeczywiście, że jestem ciekaw, po to zrobiliśmy ten program robimy, żeby ludzie do nas pisali, dzwonili, zadawali pytania, o czym by chcieli się dowiedzieć, czego nie wiedzą, a my postaramy się im odpowiedzieć w jak najprostszy i najbardziej zrozumiały sposób.
Wszystko się zgadza. Muszę powiedzieć, że do tej pory królują głównie panie ze swoimi pytaniami, więc panowie, wy też możecie do nas pisać, ośmielcie się. Ale dzisiaj napisała do nas Beata. Beata, która chciałaby zapytać o wampirzy lifting. No, brzmi na temat, który powinien się pojawić po godzinie 22, ale chyba spokojnie.
Czyli ciekawy temat bardzo.
Co to takiego jest ten wampirzy lifting?
Dlaczego? Nie, to wampirzy lifting to jest wymyślona fajna nazwa marketingowa. Metody regeneracyjne z wykorzystaniem własnej krwi, właściwości jakby autologicznych, tak się nazywa, jakby nazywamy to już w medyczny sposób, że to jest autologiczne wykorzystanie naszych własnych rezerw i regeneracji tkankowej i odmłodzenia. Cała metoda wyszła z poznania jakby jak organizm sobie radzi po urazie. Płytki krwi wtedy jakby zaklejają tak zwaną dziurę w naczyniu, prawda, robi się ten skrzep taki, który później się rozpada, uwalniają się czynniki wzrostu komórkowego i uruchamia się cały proces regeneracyjny.
Mhm.
Ponieważ proces starzenia jakby przez nasz układ immunologiczny jest ignorowany, tak więc szukano metod, jakby to wymusić naturalne metody regeneracyjno-rekonstrukcyjne, żeby nasz organizm sam własnymi siłami, bez jakiejś sztucznej chemii dodatkowej, w sposób naturalny odmłodził starzejącą tkankę. I właśnie wymyślono, jak troszeczkę oszukać organizm, więc pozyskuje się koncentrat płytek z własnej krwi.
Czyli pobieramy najpierw krew. Trzeba powiedzieć teraz po ludzku, jak to wygląda.
Tak, pobiera się krew, odpowiednio w odpowiednim separatorze czy wirówce, inaczej mówiąc, oddziela się czerwone krwinki od trombocytów, od osocza i Wtedy wykorzystuje się po wstrzyknięciu koncentratu trombocytów, czyli płytek krwi, po wstrzyknięciu do tkanki, uruchamiamy całą lawinę procesów regeneracyjno-rekonstrukcyjnych, które później nam dają odmłodzenie, naprawę uszkodzonej tkanki, naprawę też tych zmian.
Pobiera się krew. Mhm. Czyli jak wampiry wiecznie młode.
No, wiecznie młode, rzeczywiście być może to się kierowało tym, że nazwano to wampirzy lifting. Rzeczywiście przyjęła się to nazwa, tym bardziej, że no, wyglądał człowiek przy technice na przykład mezoterapii, czyli przy płytkiego podania iniekcyjnego na skórę koncentratu płytek osocza bogatopłytkowego, człowiek wyglądał rzeczywiście pokrwawiony troszeczkę.
No dobrze, to skoro zrobiło się tak krwawo w Radio Kolor, to może zróbmy małą przerwę, a do tej rozmowy o rozmowy dzisiaj o wampirzym liftingu. Przypomnę, że dzisiaj odpowiadamy na pytanie Beaty. Wrócimy za chwilę, zostańcie z nami. No to wracamy do rozmowy z doktorem Robertem Chmielewskim z Prime Clinic. Przypomnę, dzisiaj odpowiadamy na pytanie Beaty, która poprosiła, a weź i tak porozmawiajcie o tym wampirzym liftingu. Przed momentem trochę powiedzieliśmy, na czym mniej więcej polega ten wampirzy lifting, ale ja bym chciała jeszcze tak krok po kroku, łopatologicznie. Wiem, że odsączamy taką krew, ale to chyba nie jest...
Oddzielamy, bardziej wydzielamy.
Oddzielamy.
Bo
Bo to chyba nie jest takie przyjemne, tak mi się wydaje. Widziałam gdzieś kiedyś, że to polega po prostu na wstrzykiwaniu, tak, tej krwi.
no na pewno, tak, no to nie krew. Jakby wróćmy może jeszcze troszeczkę do tej pierwszej części, kiedy mówiłem, że istotą tak naprawdę całej metody wampirzego liftingu jest wykorzystanie potencjału płytek krwi do uruchamiania procesów naprawczych własnych.
Bo pomieszałam. Czyli co nam to daje? Odmłodzenie, poprawienie,
Daje nam tę płytka po tym, jak znowu zostanie wstrzyknięta z powrotem do tkanki, powiedzmy, mamy to jakby szerokie pojęcie tkanki, czyli skóra, tkanka podskórna, bo pamiętajmy też, że twarz to nie jest tylko skóra. Pod skórą mamy wiele warstw tkankowych, które też wymagają regeneracji, też wymagają pracy, żeby zahamować proces starzenia.
bo chyba na skórę, na tę pierwszą warstwę, to oczywiście stosujemy codziennie kremy, ale żeby zrobić coś lepszego, no to właśnie musimy dotrzeć głębiej, głębiej, jeszcze głębiej.
Musimy dotrzeć głębiej, musimy dotrzeć do skóry właściwej, musimy dotrzeć też do tkanki podskórnej, do podkładowej tkanki podskórnej, tkanki tłuszczowej, do powięzi musimy podać też stymulator Dlatego, że dbanie o samą skórę nie wystarczy. To tak jakbyśmy dbali o skorupkę, a niestety zapomnieli, że głęboko też jest starzejąca się tkanka i w momencie, kiedy chcemy w sposób naturalny odmłodzić twarz, zahamować proces starzenia w sposób naturalny, a to jest dzisiejszy trend tak naprawdę w medycynie estetycznej, żeby zachować naturalne piękno człowieka.
Oj tak. A nie pompować się. Ale my cały czas rozmawiamy o twarzy, a wydaje mi się, że ten wampirzy lifting możemy stosować na różne części ciała, nie tylko na twarz,
Tak. Oczywiście, że tak. Wampirzy lifting generalnie jakby to jest jakby nazwa dla medycyny estetycznej, natomiast tak naprawdę to się nazywa osocze bogatopłytkowe. Koncentrat płytek, osocze z koncentratem płytek, z zagęszczoną ilością płytek w osoczu. Tak? I to jest wykorzystywane. I wykorzystuje się nie tylko w medycynie estetycznej, natomiast w szeroko pojętej medycynie regeneracyjnej, w chirurgii, w chirurgii plastycznej, w chirurgii naczyniowej, do leczenia wielu chorób. Dlatego, że potencjał płytek krwi, on jest podobny do potencjału wykorzystywanego w komórkach macierzystych, do leczenia komórkami macierzystymi.
które teraz są bardzo popularne, ten model leczenia.
Tak, dokładnie. To już jest medycyna regeneracyjna najwyższego stopnia. Osocze bogato, bogato płytkowe to jest piętro niżej medycyna regeneracyjna, również autologiczna. Autologiczna to znaczy, że nasza własna, że wykorzystujemy potencjał naszych własnych tkanek, naszego własnego układu immunologicznego, a w tym nam pomagają nasze własne płytki krwi. I wracając do twojego pytania, gdzie można to wykorzystać?
Mhm.
Wykorzystanie jest bardzo szerokie. Mówimy o medycynie estetycznej, mówimy o medycynie regeneracyjnej, o chirurgii, również o leczeniu wielu chorób, które doprowadzają do ran troficznych, na przykład w cukrzycy też można wykorzystywać. Trudno gojące się rany, przyspieszenie leczenia po złamaniach. W ortopedii osocze bogatopłytkowe skoncentrowane jest wykorzystywane do regeneracji stawów, również przy zmianach zwyrodnieniowych.
A to nie miałam pojęcia. A ja tylko myślałam, żeby wyglądać pięknie, młodo i olśniewająco.
Dlatego jakby to jest przyszłość medycyny w ogóle, osocze bogatopłytkowe, koncentrat płytek, komórki macierzyste, ponieważ to jest tak szerokie, ogromnie szerokie zastosowanie w medycynie właśnie szeroko pojętej regeneracyjnej, a medycyna estetyczna to też jest w jakimś stopniu medycyna regeneracyjna.
Mhm. Ale ja dzisiaj chciałabym chyba porozmawiać o tej medycynie estetycznej, ale to już za moment. I jeszcze o konkretach, tak po ludzku chciałabym powiedzieć naszym słuchaczom o tym, co konkretnie możemy otrzymać, stosując na przykład taki wampirzy lifting. Zostańcie z nami.
Rozmawiamy dzisiaj w Radiu Kolor w cyklu No i pięknie o wampirzym liftingu. Przypomnę, że ten temat poruszamy dzisiaj na prośbę Beaty, a jeśli wy chcecie zadać nam jakieś pytanie, konkretnie doktorowi, bo ja jestem tylko ustami, które przekazują te pytania, to możecie do nas pisać na adres noipieknie@radiokolor.pl.
A my spróbujemy na to wszystko odpowiedzieć razem z Martyną.
Wróćmy. No ja tylko będę zadawać pytania i będę dociekać tutaj, jak to konkretnie wygląda. Wróćmy do tego wampirzego liftingu. Bo oczywiście zastosowanie jest bardzo szerokie, o czym tak naprawdę dowiedziałam się tylko dzisiaj, bo do tej pory myślałam, że owszem, można zastosować to na przykład jako regenerację przy łysieniu, ale
No właśnie o łysieniu też nie wspomniałem, dlatego że osocze bogatopłytkowe w tej chwili jest bardzo szeroko stosowane w hamowaniu łysienia. Szczególnie po COVID-zie bardzo wielu pacjentów straciło włosy.
czy to jest taki skutek uboczny COVID-u? Tego nie...
Tak, to jest skutek uboczny COVID-u również, gdzie rzeczywiście pacjenci potracili bardzo dużo włosów i osocze bogatopłytkowe tutaj też przyszło z pomocą do leczenia łysienia pokowidowego, jak również łysienia z powodu innych przyczyn.
Myślę jednak, że Beata chciała zapytać głównie o ten wampirzy lifting, o którym cały czas mówi się, tak, w mediach, w celu odmłodzenia twarzy.
W celu odmłodzenia twarzy,
Konkretnie, jak wygląda taki zabieg? Kto sobie może na niego pozwolić? Czy są jakieś ograniczenia wiekowe? I tak naprawdę ile zabiegów powinniśmy zastosować, żeby było widać jakieś efekty?
Tutaj jakby musimy też rozgraniczyć pewne wskazania, jeżeli chodzi też o zastosowanie osocza bogatopłytkowego. Wiek nie zawsze jest wskazaniem. Jeżeli możemy stosować osocze bogatopłytkowe w celach profilaktyki procesu starzenia, nawet u troszkę młodszych osób, no może dwudziestolatka, może nie do końca, bo to nie ma potrzeby aż tak ciężkiego działa wyciągać na profilaktykę osoby dwudziestoletniej, tak?
Czyli taka dwudziestolatka może już się wybrać? Mhm.
Natomiast jeżeli dwudziestoletnia osoba ma trądzik na przykład, to osocze bogatopłytkowe możemy zastosować w celu leczenia trądzika, w celu leczenia trądzika różowatego u młodszych osób.
Okej.
Jeżeli chodzi o profilaktykę procesu starzenia, to gdzieś około 30, też w zależności od tego oczywiście, jaki jest stan skóry.
Ja już patrzę, czyli ja już powinnam się wybrać. Ile takich zabiegów konkretnie powinniśmy sobie zafundować?
Wszystko zależy, ilość zabiegów zależy od tego, jakie osocze będziemy stosowali. Tutaj też zależy wszystko od separatora, od koncentratora płytek.
Czyli dlatego ważne jest chyba, żeby wybrać dobre miejsce ze sprawdzonym sprzętem, bo ktoś może mieć, no mówiąc wprost, jakieś badziewie i okaże się, że to nie będzie dobre.
Zdecydowanie, zdecydowanie zawsze jest jakby przestroga dla słuchaczy. Nie wolno, nie pozwalajcie, zawsze pytajcie, jaki separator jest stosowany.
Ale jak ja zapytam i ktoś mi powie taki i taki, przecież to mi nic nie powie.
Taki i taki, tylko opakowanie. Można poprosić, żeby Lekarz pokazał, tak, lekarz.
Lekarz? Lekarz, a nie kosmetolog?
Nie, brońcie Panie Boże, kosmetyczka, kosmetolog nie ma prawa wykonywania takiego zawodu.
A, to dobrze wiedzieć.
Dlatego, że ani kosmetyczka w Polsce, ani kosmetolog to nie są zawody medyczne.
A tu już wchodzimy głęboko w skórę,
Tu my wchodzimy w medycynę, i osoba bez wykształcenia medycznego nie ma prawa wykonywania zabiegu osoczem bogatopłytkowym, dlatego że można naprawdę zrobić dużą krzywdę pacjentowi, jeżeli nie będzie rozpoznana choroba autoimmunologiczna na przykład. Nie będzie rozpoznana choroba okołonowotworowa i będzie można niestety zrobić pacjentowi dużą krzywdę. Również pobieranie krwi to jest pobieranie tkanki. Do tego są odpowiednie warunki, muszą być sterylności zachowane. Wirowanie krwi to już wchodzimy naprawdę w warunki sterylności medycznej.
żeby sobie, mówiąc wprost, jakiegoś bałaganu tam nie wpuścić.
Dokładnie, dlatego że wie pan, no, państwo zrozumiejcie proszę, że nieodpowiednie, niesterylne warunki pobrania krwi, jej separacji, później pobieranie do strzykawki przez osobę bez wykształcenia medycznego, można niestety zanieść infekcję, można zrobić zakażenie, można naprawdę narozrabiać bardzo mocno.
No dobra.
Pamiętajcie, że nie pozwalajcie, żeby waszą twarzą zajmowała się osoba niekompetentna.
No dobra, bo pora obiadowa. To zróbmy małą przerwę, bo trochę nastraszyliśmy. A po przerwie chciałabym zapytać właśnie między innymi o to, czy są jakieś przeciwwskazania. Trochę powiedzieliśmy, chciałabym więcej usłyszeć konkretów na ten temat. Zostańcie z nami. Wracamy do rozmowy o wampirzym liftingu w Radio Kolor. Przypomnę, dzisiaj to jest temat przewodni naszego dzisiejszego spotkania z doktorem Robertem Chmielewskim z Prime Clinic. No dużo się wydarzyło przed momentem na antenie Radia Kolor. Przede wszystkim ustaliliśmy, że taki wampirzy lifting może być wykonywany tylko i wyłącznie przez osobę z wykształceniem medycznym, czyli przez lekarzy.
Medycznym, dokładnie, tylko i wyłącznie przez lekarza.
Żaden kosmetolog, kosmetyczka, nic z tych rzeczy.
Nie ma prawa do tego, pomimo tego, że mogą mówić, że skończyły kursy, niestety prawo jest prawem i wstrzykiwanie preparatów autologicznych jest domeną tylko i wyłącznie dla lekarza.
Żeby później nie było płaczu. Po drugie, w jaki sposób rozpoznać jeszcze ten dobry sprzęt? Proszę pokazać mi sprzęt, wirówkę, próbówkę i co tam powinno być.
Tak, proszę pokazać sprzęt, a szczególnie separator, do którego się pobiera krew. Przede wszystkim nie może być to próbówka do pobierania badań laboratoryjnych.
Czyli takie jak widzimy, po prostu idąc pobrać krew, tak?
Tak, to co idziemy pobierać krew, próbówki plastikowe, które...
A ja bym myślała, że to dobrze.
Nie, absolutnie niemożliwe. Próbówka plastikowa nie może być używana do pobierania i separacji płytek krwi.
Czyli szkło.
Szkło i to specjalne certyfikowane separatory. Mogą być z żelem, mogą być z cytrynianem, natomiast musi to być opakowanie, tak zwane, może być napisanie PRP, czyli Platelet Rich Plasma, czyli osocze bogato płytkowe, zestaw do pozyskiwania osocza bogatopłytkowego.
Mhm. Zrobiłam wielkie oczy, ale warto sobie później to zapamiętać, a jeśli nie zapamiętacie, to zapraszamy także na naszą stronę radiokolor.pl, w zakładce podcasty, tam można odsłuchać, ale zapraszamy też na YouTube'a, tam także można podejrzeć, jak to wszystko wygląda i przypomnieć sobie, jeśli o czymś na przykład zapomnielibyście, bo można już wtedy pójść i wyjść na specjalistę i powiedzieć, że ja się na tym znam i tutaj żadnego badziewia nikt mnie nie wciśnie.
Jak najbardziej.
Powiedzmy też proszę o tych przeciwwskazaniach. Kto absolutnie nie może pozwolić sobie na taki wampirzy lifting, bo to też jest ważne.
Tak, ze względu na to, że to jest bardzo silna stymulacja układu immunologicznego, więc tutaj osoby z autoagresją, z chorobami autoimmunologicznymi, szczególnie w okresie nieremisji, nie mogą wykonywać sobie takich zabiegów. To jest znowu, dlatego trzeba pójść do lekarza, żeby lekarz ustalił wskazania lub przeciwwskazania i niebezpieczeństwa.
A nie za wszelką cenę kierował na zabieg.
A nie za wszelką cenę kierował na zabieg, to jest jeszcze jedna rzecz. W tej chwili jest bardzo dużo choroby Hashimoto. Pacjenci też pytają.
Czyli z Hashimoto można, czy nie można?
Z Hashimoto w okresie remisji można wykonać zabieg, ale wszystko zależy od tego, jakie jest miano przeciwciał.
Mhm.
Jeżeli choroba Hashimoto jest aktywna, trzeba bardzo ostrożnie, ponieważ można zaostrzyć chorobę Hashimoto. Tu też trzeba bardzo, bardzo ostrożnie, z rozwagą do tego podejść, ale ja myślę, że lekarz tutaj rzeczywiście będzie tą osobą, która podejmie decyzję, czy można, czy nie, czy zastosujemy jakieś inne leczenie.
To nie wiedziałam. Beato, no to mam nadzieję, że dzisiaj odpowiedzieliśmy na twoje pytanie o wampirzym liftingu i że rozwialiśmy wszystkie wątpliwości.
A w celach odmłodzenia, bo to jakby też tak kilka słów jeszcze chciałbym powiedzieć, że rzeczywiście jeżeli chodzi o metodę regeneracji tkankowej, przeciwstarzeniowe leczenie, jest to wspaniałe narzędzie w rękach profesjonalisty w celu profilaktyki i leczenia procesu starzenia, bo proces starzenia, znowu powtórzmy to, co mówiliśmy na samym początku naszego cyklu.
Mhm. W rękach profesjonalisty.
Starzenie się to jest też choroba wymagająca leczenia odpowiedniego i odpowiedzialnego.
I można zrobić to pięknie, starzeć się po prostu pięknie.
Dokładnie. Starzejmy się pięknie. No i pięknie.
No i pięknie. Rozmawialiśmy dzisiaj tak naprawdę o medycynie przyszłości, tak chyba mogłabym podsumować to nasze dzisiejsze spotkanie. I przypomnę, że jeśli wy chcecie, żeby to wasze pytanie padło na antenie Radia Kolor, jeśli chcecie, żeby to waszym pytaniem zajął się nasz specjalista, dr Robert Chmielewski, ja cały czas liczę na to, że ktoś go zagnie w końcu jakimś pytaniem. Dajcie znać na...
Bardzo bym chciał takie wyzwanie podjąć.
<laughs> No i pięknie, @radiokolor.pl to jest nasz adres mailowy. Przypominam, jesteśmy także na antenie Radia Kolor w każdą niedzielę po godzinie 15. Jesteśmy na stronie radiokolor.pl w zakładce podcasty. Jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na YouTubie. Och, gdzie my nie jesteśmy? <laughs>
Zapraszamy serdecznie.
Czekamy na wasze wiadomości. Trzymajcie się ciepło. Życzymy wam pięknego, słonecznego tygodnia. Do usłyszenia. Pa, pa.
Radio Kolor.